Zadanie trzecie. Rozwiąż nierówność. Wartość bezwzględna z liczby x plus osiem musi być większa od zera. Żeby taką nierówność rozwiązać, możemy skorzystać przynajmniej z dwóch metod. Ja mówiłam o nich przy okazji rozwiązywania zadania pierwszego. Jeśli jeszcze nie widziałeś, nie widziałaś tego zadania, koniecznie do niego wróć. Znajdziesz go w materiałach, które zamieściłam w opisie do tego wideo. Natomiast jeżeli chcemy taką nierówność rozwiązać, no to musimy utworzyć dwie inne nierówności po ściągnięciu symbolu wartości bezwzględnej. Pierwszą nierównością będzie x plus osiem większe od zera i drugą nierównością tutaj będzie x plus osiem i uwaga, zmieniamy znak mniejszości większości na przeciwny. Mamy na tej podstawie dwie nierówności, które musimy rozwiązać. W tym miejscu uzyskujemy tutaj x, który jest większy od minus ośmiu, natomiast w tym miejscu x, który jest mniejszy od minus ośmiu. Pamiętaj o tym, że za każdym razem, kiedy mamy nierówności, czy to z wartością bezwzględną, czy jakiekolwiek inne nierówności, to zachęcam do tego, żeby rysować wykres, ponieważ z wykresu odpowiedź jest łatwiej odczytać. Najpierw narysujemy sobie wykres tej nierówności i tutaj będziemy mieli x i zaznaczamy sobie minus osiem i tym razem tu w tym przypadku x musi być większy od minus ośmiu, co oznacza, że ta nierówność jest spełniona przez wszystkie liczby rzeczywiste należące do przedziału od minus ośmiu do plus nieskończoności. Teraz narysujemy sobie wykres tej nierówności. Czyli rysujemy sobie oś, podpisujemy x, zaznaczamy tutaj liczbę minus osiem, zaznaczamy ją otwartym kółkiem, ponieważ x jest mniejszy, a nie mniejszy lub równy. I tym razem ta nierówność jest spełniona przez wszystkie liczby rzeczywiste należące do przedziału od minus nieskończoności do liczby minus osiem. I teraz, żeby udzielić prawidłowej odpowiedzi do tej nierówności, musimy oba te przedziały, które tutaj uzyskaliśmy, narysować na jednej osi liczbowej. I zaznaczamy oba te przedziały. Mamy tutaj tylko jedną, włącz, tylko jedną i wyłącznie jedną liczbę. Zaznaczamy ją w ten sposób. Ten przedział to będą wszystkie liczby od minus osiem do plus nieskończoności bez liczby osiem, natomiast ten przedział to będą wszystkie liczby od minus nieskończoności do liczby minus osiem. I teraz jeżeli wartość bezwzględna, czy wyrażenie wartości bezwzględnej jest większe od czegoś, to tym razem my musimy wyznaczyć sumę obu tych zbiorów, które uzyskaliśmy tutaj. Czyli musimy te zbiory liczbowe po prostu, te przedziały do siebie dodać.
Czyli to będą wszystkie liczby od minus nieskończoności do plus nieskończoności, czyli wszystkie liczby rzeczywiste, ale uwaga, z wyłączeniem liczby minus osiem, ponieważ minus osiem nie należy ani do tego przedziału, ani do tego przedziału. Czyli zapiszmy tutaj, że będziemy mieli ostateczną odpowiedź, którą są wszystkie x należące do całego zbioru liczb rzeczywistych z wyłączeniem liczby minus osiem. Co w bardzo prosty sposób możemy sobie sprawdzić. Czyli najpierw sobie zrobimy sprawdzenie dla x równego minus osiem. Czyli liczbę minus osiem ja podstawiam pod x tutaj do tej wartości bezwzględnej. No i popatrzmy, mamy tutaj minus osiem plus osiem wartości bezwzględnej i to musi być większe od liczby zero. Minus osiem plus osiem wartości bezwzględnej to jest wartość bezwzględna z zero, czyli w rezultacie uzyskujemy tutaj zero większe od zera, co oczywiście jest nierównością, która jest fałszywa. Tutaj zapiszemy sobie fałsz, ponieważ zero nie jest większe od zera. Weźmy teraz jakąkolwiek liczbę, powiedzmy z tego przedziału, czyli niech to będzie liczba minus dziesięć. Czyli robimy teraz sprawdzenie dla x równego minus dziesięć. Czyli liczbę minus dziesięć podstawiam tutaj pod x do tego zapisu, uzyskując minus dziesięć plus osiem, które jest większe od zera, czyli tutaj będziemy mieli wartość bezwzględną z liczby minus dwa i ma być ona większa od zera. Wartość bezwzględna z liczby minus dwa to jest dwa, czyli uzyskujemy ostatecznie dwa większe od dwóch, co jest nierównością prawdziwą, co oznacza, że liczba minus dziesięć jest rozwiązaniem tej nierówności. I zróbmy sobie jeszcze trzecie sprawdzenie dla x należącego do tego przedziału, czyli powiedzmy wpiszmy sobie tutaj dwanaście. Czyli liczbę dwanaście podstawiam pod tego x w to miejsce, uzyskując wartość bezwzględną liczby dwanaście plus osiem, która musi być większa od zera. Uzyskujemy na tej podstawie wartość bezwzględną z liczby dwadzieścia, która ma być większa od zera. A wartość bezwzględna z dwudziestu to jest dwadzieścia, czyli ostatecznie mamy tutaj dwadzieścia większe od zera, co oczywiście również jest nierównością prawdziwą. Czyli też sobie tutaj potwierdziliśmy, że liczba dwanaście spełnia tę nierówność. I w gruncie rzeczy, jakbyśmy sobie wzięli dowolną liczbę z tego przedziału i dowolną liczbę z tego przedziału, to za każdym razem uzyskamy nierówność prawdziwą. No i teraz popatrzmy.
Bo w zadaniu pierwszym mieliśmy wyrażenie, które jest mniejsze od pięciu i tam powiedziałam, że mamy część wspólną, która jest rozwiązaniem, a tutaj mówię, że jest suma. Popatrzmy teraz na jeszcze troszeczkę inny przypadek, czyli rozważmy sobie taką sytuację, w której mielibyśmy nierówność następującą. X plus osiem musiałoby być mniejsze od zera. I tutaj również rozwiązujemy takie nierówności. No te nierówności mamy już tutaj rozwiązane, w związku z powyższym ja nie będę ich drugi raz rozwiązywać, no bo uzyskalibyśmy dokładnie takie same efekty. Czyli na osi liczbowej zaznaczymy sobie także obie te nierówności, czyli liczbę minus osiem zaznaczam otwartym kółkiem. Tutaj będziemy mieli ten pierwszy przedział, czyli to będzie, czy w zasadzie, w zasadzie teraz drugi przedział, tak? To będzie ten drugi przedział. Teraz narysuję pierwszy przedział, czyli ten. I przy tego typu sytuacji, przy tego typu okoliczności, my musielibyśmy mieć faktycznie część wspólną. Tutaj nie mamy części wspólnej, więc ostatecznie przy tego typu okoliczności odpowiedzią jest zbiór pusty, czyli nie mamy takiej liczby, która spełniałaby taką nierówność. No i teraz popatrzmy. Weźmy sobie dla sprawdzenia liczbę minus osiem. Jeżeli byśmy tutaj liczbę minus osiem podstawili, no to uzyskalibyśmy tak samo jak tutaj po lewej stronie nierówności zero, ale ostatecznie byłoby to zero mniejsze od zera, czyli byłaby to liczba nierówność fałszywa, czyli uzyskalibyśmy fałsz. Jeżeli byśmy natomiast wybrali sobie dowolną liczbę z tego przedziału, czyli tak jak tutaj minus dziesięć, no to my w rezultacie uzyskalibyśmy dla minus dziesięciu dwa mniejsze od zera, czyli także uzyskalibyśmy tutaj fałsz. Jeżeli natomiast wzięlibyśmy sobie dowolną liczbę z tego przedziału, czyli na przykład tak jak tutaj dwanaście, no to uzyskalibyśmy tym razem liczbę, czy nierówność następującą. dwadzieścia mniejsze od zera, czyli jest to także sytuacja fałszywa. Natomiast zupełnie inaczej wyglądałaby sytuacja, jeżeli tutaj mielibyśmy wartość bezwzględną z x plus osiem, która byłaby mniejsza lub równa zero. W tego typu okolicznościach wykres tych przedziałów, wspólny wykres tych dwóch przedziałów wyglądałby następująco. Tutaj musielibyśmy liczbę minus osiem zaznaczyć już zamalowanym kółkiem, ponieważ przy wartości mniejszej bądź równej od zera Ten przedział byłby przedziałem lewostronnie zamkniętym, a ten prawostronnie otwa-, też prawostronnie zamkniętym, czyli ten był lewostronnie zamknięty, ten prawostronnie zamknięty, czyli wykres wyglądałby w następujący sposób. I tutaj odpowiedzią do takiej nierówności byłaby tylko i wyłącznie jedna liczba, x równy minus osiem. Dlatego, że podstawiając liczbę minus osiem tutaj do tego wyrażenia, uzyskalibyśmy sytuację taką, w której zero byłoby mniejsze lub równe zero, czyli to byłaby prawda. To była, byłaby nierówność prawdziwa. Natomiast jeżeli byśmy podstawili każdą inną liczbę z liczb rzeczywistych w tym przypadku, to za każdym razem uzyskalibyśmy, tak jak tutaj, nierówność fałszywą. Mam nadzieję, że to tłumaczenie jest dla Ciebie zrozumiałe. Jeżeli faktycznie masz jakiekolwiek kłopoty, to pamiętaj o tym, żeby skontaktować się ze mną przez mojego bloga ilona bednarska kropka p l i tam zostawić mi zapytanie. Dla mnie to jest bardzo ważne, że komunikujesz mi, że jest ok albo że nie jest ok, bo przynajmniej wiem, czy trafiam lub czy nie trafiam do swoich odbiorców. Także naprawdę nie krępuj się kontaktować się ze mną. Możesz także zostawiać komentarze pod moimi filmami. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.